Szanowni Państwo, nazywam się Maja Brzuzy i jestem dyrektorem działu kontenerowego L C L C.Hartwig Gdynia S A. Dzisiaj mam przyjemność przedstawić Państwu bardzo ciekawy, a zarazem dość tajemniczy temat, jakim jest awaria wspólna. A zatem zaczynamy. Każdy z nas zastanawia się, czym jest awaria wspólna. Postaram się Państwu wyjaśnić ją w teorii i w praktyce. A więc do dzieła. Awaria wspólna, z angielskiego General Average, jest instytucją międzynarodowego prawa morskiego mającą swoje korzenie już w starożytności. Musimy pamiętać, iż awarię wspólną stanowią nadzwyczajne poświęcenia lub wydatki poniesione rozmyślnie i rozsądnie w celu ratowania statku, ładunku na nim przewożonego oraz frachtu ze wspólnego dla nich niebezpieczeństwa. Możliwym wyrzuceniem kontenera za burtę celem podniesienia pochylonego statku po wtargnięciu wody lub przesunięcia ładunku lub zalanie ładowni celem ugaszenia pożaru. W momencie awarii mogą powstać konieczne koszty spowodowane ewentualnym holowaniem, na przykład awarią urządzenia wiosłującego lub silnika statku, a także częściowym rozładunkiem statku, na przykład podczas wejścia na mieliznę. Należy jednak pamiętać, iż nie wszystkie straty wliczane są do awarii. Do awarii wspólnej zalicza się tylko te straty, które są bezpośrednim następstwem aktu awarii wspólnej. Strat pośrednich, jak straty z przestoju lub z różnic cen, nie zalicza się do awarii wspólnej. Jak rozdziela się koszty w awarii wspólnej? To nie jest do końca tak proste i łatwe oraz oczywiste. Straty awarii wspólnej rozdziela się stosownie pomiędzy statek, ładunek i fracht w stosunku do ich rzeczywistej wartości w miejscu i w czasie zakończenia podróży. Opłata za przewóz pasażerów i ich bagażu jest zrównana z frachtem, choćby niebezpieczeństwo, które spowodowało nadzwyczajne poświęcenie lub wydatki, zostało zawinione przez któregokolwiek z uczestników awarii wspólnej lub przez osobę trzecią. Jednakże rozdzielenie strat nie pozbawia uczestnika awarii wspólnej prawa zwrotnego poszukiwania od osób, z której winy strata powstała.
Rozdział strat awarii wspólnej przeprowadza się również wtedy, gdy akt awarii wspólnej nie doprowadził do zamierzonego rezultatu, a także kiedy poświęcenie objęło cały statek lub cały ładunek. Wydatek nadzwyczajny poniesiony zamiast wydatku, który podlegałby zaliczeniu do awarii wspólnej, zalicza się do awarii wspólnej, lecz tylko do wysokości wydatku zastąpionego. Zagwarantować, że wszystkie strony będą uczestniczyć w rozliczeniu awarii wspólnej, właściciele ładunku zostaną zobowiązani do podpisania bonu awaryjnego oraz zabezpieczenia finansowego określonego jako odpowiedni procent wartości i kosztu frachtu. W przeciwnym wypadku ładunek zostanie zatrzymany jako zabezpieczenie pokrycia udziału w awarii wspólnej. Rozliczeniem awarii wspólnej zajmuje się wyznaczony dyspaszer. Kim jest dyspaszer? Jaką odgrywa rolę przy awarii wspólnej? Dyspaszera powołuje prezes Krajowej Izby Gospodarczej w porozumieniu z ministrem właściwym do spraw gospodarki morskiej na podstawie pozytywnego wyniku egzaminu złożonego przed komisją egzaminacyjną. Jednak to nie wszystko. Osoba na to stanowisko musi korzystać w pełni z praw publicznych, ma pełną zdolność do czynności prawnych, posiada nieskazitelną opinię, daje rękojmę należytego wykonania obowiązków dyspaszera, posiada wyższe wykształcenie prawnicze, ekonomiczne lub dyplom kapitana żeglugi wielkiej oraz biegłą znajomość języka angielskiego, praktyczną znajomość prawa morskiego i zwyczajów międzynarodowego obrotu morskiego. A także wykaże się co najmniej pięcioletnią praktyką w zakresie opracowania spraw związanych z awariami. Długo by wymieniać, co musi spełnić osoba startująca na stanowisko dyspaszera, ale reasumując, dyspaszer rozlicza awarię wspólną, stosując w braku umowy stron zasady powszechnie przyjęte w międzynarodowym obrocie morskim. Zlecenie powinno być udzielone dyspaszerowi poprzez armatora niezwłocznie po zakończeniu podróży, nie później jednak niż w ciągu jednego miesiąca. W razie zwłoki armatora zlecenie może być udzielone przez innego uczestnika awarii wspólnej.
Czas przejść z teorii na praktykę. Przykład rozliczenia awarii wspólnej. Proces rozliczenia kosztów awarii wspólnej jest dość skomplikowany, w wyniku czego z reguły jest również niestety długotrwały. Postanowiłam go troszkę uprościć, korzystając z przykładu zawartego w kodeksie morskim. Przykład pierwszy. Przedstawię Państwu dwa takie przykłady, oto jeden z nich. Statek utknął na mieliźnie i nie mógł się sam wydostać. Podjęta została akcja ratunkowa, holownikom udało się wyciągnąć statek z mielizny. Akcja ratunkowa kosztowała sześć milionów. Wartość całego statku wynosi czterdzieści milionów, ładunek pięćdziesiąt milionów, fracht dziesięć milionów. Zostało wydane sześć milionów w celu uratowania stu milionów, więc wartość awarii wspólnej wynosi sześć procent. Właściciel kontenera wartego dwanaście milionów jest zobligowany do wniesienia kwoty równej sześć procent z dwunastu milionów, czyli siedemset dwadzieścia tysięcy. Przykład numer dwa. Wartość całego statku wynosi czterdzieści milionów, ładunek pięćdziesiąt, fracht dziesięć milionów. Statek wykonał niebezpieczny zwrot, czego skutkiem jest przesunięcie się ładunku stwarzającego realne niebezpieczeństwo przechylenia się całego statku. Kapitan wydał decyzję o awarii wspólnej, dlatego za burtę został wyrzucony ładunek o wartości pięciu milionów, aby ratować sto milionów. Zgodnie z obowiązującymi przepisami koszty zostały rozłożone na wszystkich uczestników, dlatego każdy musi wnieść pięć procent należytej kwoty z tytułu udziału w awarii wspólnej. Właściciel wyrzuconego ładunku również wkłada pięć procent należnej kwoty z pięciu milionów, co daje dwieście pięćdziesiąt tysięcy wkładu z tytułu uczestnictwa w awarii wspólnej, a jednocześnie powinno mu zostać zwrócone czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy od reszty uczestników. Mam nadzieję, że udało mi się chociaż troszkę wyjaśnić Państwu na podstawie przykładu, jak wynika rozliczenie awarii wspólnej. Największe ryzyko wynikające z awarii morskiej to fakt, że koszty udziału w niej mogą być równe sto procent wartości samego towaru. Z powodu przedłużającego się dochodzenia rozliczeń, towar może być również zatrzymany w porcie.
Można starać się ustrzec przed niechcianymi skutkami awarii poprzez wykupienie ubezpieczenia cargo. Polisa cargo często ubezpiecza towar od miejsca nadania aż do miejsca dostarczenia, a różne pakiety, warianty można rozszerzać o dodatkowe opcje. Ubezpieczenie nierzadko gwarantuje zwrot odszkodowania do pełnej wartości towaru. Z ciekawostek, roszczenie z awarii wspólnej przedawnia się z upływem dwóch lat od dnia zakończenia podróży. Podsumowując, występowanie awarii wspólnej jest bardzo kłopotliwe dla wszystkich stron. Morze jest nieprzewidywalne, a każdy z nas jest tylko człowiekiem i każdy może popełnić błąd. Dlatego bardzo ważne jest ubezpieczenie cargo, które pozwoli nam zmniejszyć stres związany z troską o nasz towar. Mam nadzieję, że przybliżyłam Państwu choć trochę i ułatwiłam temat awarii wspólnej. Dziękuję za uwagę. Maja Brzuzy.